Słuchajcie, Silent Hill F, nowy Silent Hill, wielka seria, tak naprawdę horrorowa, powraca z kolejną odsłoną. Wcześniej mieliśmy oczywiście Silent Hill dwa remake, nie robiony co prawda przez Konami, tylko przez nasze polskie Bloober Team. Ja uważam, że to była dobra gra, fajna gra i teraz Konami leci ze swoją produkcją, nową zupełnie. I trailer wyglądał nawet fajnie, klimatycznie, a klimacik akurat w horrorach jest bardzo istotny. I zerkniemy sobie na materiał I G N-u, co myślą po pograniu pięć godzin, także całkiem spora ilość. Przyjrzymy się temu gameplayowemu tutaj materiałowi, który pewnie w tle będzie puszczony, taką mam nadzieję. Let's go. I G N nie jest wiarygodne? No nie jest, ale to nie znaczy, że nie możemy wysłuchać tego z filtrem na ich potencjalną niewiarygodność, prawda?
あの、運転手さんいませんか？
As someone who loved Bloober Team's twenty twenty-four remake of Silent Hill two, I'm happy to report that while being developed by an entirely different developer, Silent Hill F boasts that same level of quality and polish.
Ten sam poziom jakości i dopracowania, oho. No zaraz zobaczymy, czy faktycznie tak jest.
From story to world building, from graphics to combat and exploration, Taiwan-based developer NeoBards has created an experience that meets the high bar
Okej, czyli to też jest oddelegowane, Konami to tylko wydaje. No dobra.
set by the Polish developer, albeit in a drastically different setting. As I started walking the dense yet deserted streets of Ebisugaoka, it was immediately apparent just how detailed and well realized this fictional remote town in the mountains of rural Japan in the sixties is.
Graficznie to wygląda dobrze.
With an immersive over-the-shoulder view and no U I on screen during exploration, Silent Hill F is a game that tells a convincing story through its visuals. Ebisugaoka is undoubtedly one of the most impressive contemporary Japanese townscapes I've ever seen in a video game, and that comes from someone who has lived in Japan for the majority of his life and loves games like Shenmue, Persona, and Ghostwire Tokyo. One of the few minor issues I had with the Silent Hill two remake was that the majority of its playtime is spent inside buildings and facilities. While these functioned as well-designed dungeons packed with horrifying enemies to fight and intricate puzzles to solve, the increase in volume compared to the two thousand one original made it feel like exploration of the actual town of Silent Hill was limited. And so I was pleasantly surprised that the vast majority of my playtime with Silent Hill F was spent exploring Ebisugaoka, which oozes with atmosphere. Files and other documents scattered throughout the town add context to Ebisugaoka, which flourished as a mine town during its heyday. Now it has become a largely forgotten village, and its people are stuck in old ways, such as favoring traditional healthcare methods over modern medical science and being overly devout to the Shinto deity Inari.
A to jest ciekawy vibe, powiem szczerze, w jakim się znajdziemy, jeżeli faktycznie ludzie są tacy zacofani, nazwijmy to, nie? Stare jakieś tradycyjne metody leczenia, jakieś wierzenia, taka wioska poza światem, poza pędem technologicznym. To może być fajny kontrast do tego też, co gracz ma w normalnym życiu, w codzienności. Ale jeżeli chodzi o grafikę, nie mogę się tutaj przyczepić. Do animacji już teoretycznie po tych dwóch minutach tutaj patrząc bym mógł, bo Jak widziałem to przesuwanie się pomiędzy blokami, to jakieś takie, kurde, niestykanie się z krawędziami było. Mógłbym się przyczepić do tego, jak bohaterka chodzi, a wygląda, jakby po prostu była, nie wiem, wbita na pal jakiś. To też jakoś tak sztywno.
Of Ebisugaoka and its people immediately feel like they are an integral part of Silent Hill F's cohesive story, which made me eager to go off the beaten path and obtain every hidden file.
Ale mgła tutaj dobrze działa.
The game starts after protagonist Hinako, a female high school student, runs away from home after being scolded by her drunk father. Walking the empty streets of Ebisugaoka, heading to the local candy store to meet up with Hinako's fellow high school friends, feels like an authored walking simulator reminiscent of games like Everybody's Gone to the Rapture and The Vanishing of Ethan Carter.
I właśnie to jest trochę dla mnie problem, bo oczywiście walking simulatorowa część w wielu horrorach istnieje, w wielu horrorach ma sens, tylko balans jest tutaj ważny, żeby akcji, rozwiązywania zagadek czy walki z przeciwnikami było wystarczająco dużo, żebyś nie czuł się po prostu znudzony horrorem, bo to jest najgorsze, co może się stać. Klimat i to wszystko ma być na tyle intensywne oraz czynności gameplayowe wymagane od ciebie, żebyś cały czas był no, w takim dramatycznym przeświadczeniu, żebyś siedział nie wiedząc, co zaraz może się wydarzyć, a nie żebyś mógł się rozsiąść i grać jak w Death Stranding, kurde, przez dwie godziny na chillu, nie? Musi trzymać napięcie, to jest bardzo istotne.
Of course, it doesn't take long until Hinako and her friends discover something is wrong in town. And before you know it, Hinako is holding an iron pipe in her hands, an iconic weapon of the series. Ebisugaoka then gradually proves to be not just suited for a captivated walking simulator experience, but also the perfect setting for a horror game, as its narrow alleys and staircases are ideal to hide enemies behind corners, while also functioning as a maze for the player to get lost in.
User interface nawet ładny. Ten pasek zdrowia mi się podoba.
In some instances, doors left ajar and open windows invite Hinako inside traditional tatami-floored houses, where she will have to solve simple puzzles in order to make her way through to the next area. These puzzles play out in an unconventional way. One puzzle, for example, had me obtain keys to a locked door, but there was nothing noteworthy inside. Then, as I went back to the corridor, another door suddenly swung open, which gave me the chills. Silent Hill F's scenario writer,
Jezus Maria, I G N i ich opowiadanie. Nagle przeszedłem przez korytarz i było spoko, a potem przeszedłem przez tam sam korytarz i drzwi trzasnęły. <gasps> Nigdy w horrorze czegoś takiego nie widziałem. Porąbane.
Yukishi zero seven, sees Japanese horror as a subgenre that doesn't so much rely on threats to the protagonist's life, but rather makes you feel uncomfortable by creating situations
Okej, ale widzę takie geograficzne, terenowe opowiadanie historii. Chyba że to żółta farba po prostu, ale mamy tutaj krew ciągnącą się do okna. Także to też fajnie, że gra pokazuje, a nie mówi.
that feel off. When you think about it, Silent Hill is a series known for just that. While there isn't a lack of life-threatening encounters, some of this series' most uncomfortable moments are in conversations with its outright weird characters. In Silent Hill F, Hinako and her friends are trying to find a way to escape the haunted town of Ebisugaoka. Interactions with these friends seem normal at first, but then suddenly they say something or do something that catches you off guard.
Also, in typical Silent Hill fashion, puzzles often reveal something about Hinako herself or the world she inhabits. A puzzle on a misty rice field has you examine scarecrows in order to learn the direction you should be heading, which is connected to a childhood trauma of Hinako getting lost and being afraid of the scarecrow.
To wygląda fajnie. No to jest oczywiste. Silent Hill zawsze bazował na pewnym aspekcie horroru psychologicznego, mimo że gameplayowo nieraz był survival horrorem. Ale to jest ważne, żeby pokazywać właśnie jakąś traumę, jakieś traumatyzujące rzeczy, żeby pokazywać dramat głównej czy też pobocznej postaci. Jak tego by nie było, to by pewnie nie było Silent Hilla, no.
During my playthrough, puzzles never felt too difficult. Hints provided by files you obtain never make the solution too obvious, while still giving the player an idea of what they have to do. Silent Hill F has difficulty settings for both its combat and puzzles, and while Konami advised me to play on story mode for both, I stubbornly chose normal mode as I wanted to take on a challenge. While the
<laughs> Konami zachęcało dziennikarza do grania w story mode? No nie dziwię się. <laughs> Ale fajnie, że jest rozdzielenie poziomu trudności dla zagadek i walki. Wydaje mi się, że w starych Silent Hillach też tak było. To jest spoko ogólnie.
difficulty of the puzzles never overwhelmed me, combat proved to be a bit more demanding. Silent Hill F's combat relies entirely on melee attacks. Hinako can obtain all sorts of weapons ranging from iron pipes to kitchen knives and baseball bats, but no guns come into play. With some exceptions, these weapons are not obtained through story beats, but are scattered throughout Silent Hill F's world like other resources, and Hinako can carry up to three weapons at a time.
Ta walka wygląda dość drewnianie. Zastanawiam się, czy to jest kwestia jakiejś nieumiejętności deweloperów, czy bardziej kwestia tego, że no gramy kurde uczennicą. Nie będzie ona przygotowana do walki, kurwa, w żaden sposób, no. Jak porównasz to sobie do Residenta, to jasne, wygląda to gorzej, ale no w Residencie czwartym to grasz Leonem po szkoleniu wojskowym.
As you wield iron pipes and stab at enemies with knives, you will notice that the game has weapon durability.
O, tutaj na przykład, dobra, inaczej.
It is a nice
Impact hit i kombosy to jest coś, czego mi tutaj brakuje. Zobaczcie w ogóle kombosy i hitboxy bardzo słabo zrobione. To jest coś, co tutaj jest trochę kiepskie.
stab at enemies with knives, you will notice that the game has weapon durability.
Zobaczcie to. Ona macha, nie trafia nawet do końca i to dalej jest uderzenie.
It is a nice touch that weapons that are about to break actually change in appearance, so expect to be holding a bent pipe or a broken bat.
Dźwięk jest. A nie, to nie, ta walka nie wygląda dobrze.
This also functions as a hint to the player, which Hinako will acknowledge by mentioning that she should fix it.
A jest takie pseudo slow motion, gdy atakujesz.
Weapons can be fixed by using a repair kit, but these are so scarce that on many occasions you will have to say goodbye to your new favorite weapon.
Nie, ta walka wygląda gorzej niż w Silent Hillu dwa.
While weapon durability is often regarded as a burden in games, it works here, as finding a new weapon and repair kits quickly becomes an integral part of the resource management that the survival horror genre is known for, especially since you won't be having to look for ammo this time around. A clever system allows you to turn in your resources for an in-game currency at save points, which can be used to increase your stats or obtain new amulets that can be equipped to give you certain buffs.
Masz staty i amulety?
That means that if you are careful and don't waste your resources, leftovers can be turned into something useful, which feels like a great reward to a well-planned expedition.
Co jest, kurwa?
Combat itself has a similar feel to Silent Hill two's close-range combat. You can dodge enemy attacks with the DualSense's circle button, while you can activate light and heavy attacks with R one and R two respectively. Your limited reach and lengthy attack motions give a realistic, weighty feel to combat.
No nie no, weighty feela to tutaj nie ma, moim zdaniem I G N pierdoli. Jedyny waga ciosu, jaka została dodana, to jest sztuczne dodanie jej przez spowolnienie gry w momencie ciosu i efekt dźwiękowy, ale nie ma żadnej reakcji ze strony ciała, w które uderzamy, nie ma żadnego tak naprawdę faktycznego wysiłku przy machaniu tym, tylko właśnie gra się spowalnia, nie?
Heavy attacks especially are slow and need to be timed well, contributing to the feeling that Hinako is just a teenager with limited strength.
A hitboxy nie istnieją.
What sets Silent Hill F's combat apart from Silent Hill two's more limited melee combat is the implementation of timed dodges and counterattacks.
Ale animacje wrogów są ładne. Szalone, nagłe.
The latter in particular deals a lot of damage and is key in battle.
Nieprzewidywalne.
Enemies briefly show a sign when a counterattack can be utilized, but unless you have trained your reflex skills by playing games of the likes of Sekiro, you will likely have a hard time reacting. That's where the focus mode comes in, which can be triggered by holding L two. Sadly, we don't have any footage of it, but when in focus mode, enemy signs for counterattacks appear for longer, while also charging up a power attack that staggers an enemy.
Kurwa, co jest? Oni dodali tu mechaniki kombatowe, jakieś kurde pseudo souls-like'owe. Masz specjalny tryb, w którym dostajesz powiadomienia odnośnie ataków, żeby szybciej je sparować. To może po prostu dobrze telegrafujcie ataki. Dziwne to jest. Mam nadzieję, że walki w tej grze paradoksalnie dużo nie będzie jednak. Wolałbym chyba Walking Simulator, bo to im pewnie lepiej wyszło. Ta walka nie wygląda dobrze, cholera.
That means you might head into focus mode with the intention of going for a counterattack, but find yourself switching to a power attack when it charges before the enemy shows an opening.
Dodge klasyczne, kurde.
Focus mode is tied to Hinako's mental energy gauge, which exists separately from her stamina and health bar.
Design przeciwników fajny.
Interestingly, the upper limit of her mental energy decreases when enemies do something that scares her, or when she is frightened by a certain event, connecting the gameplay to the story and Hinako's mental state.
I can fix her.
Luckily, there are items that can recover the upper limit of your mental energy gauge, but Hinako's stamina is limited too. When she runs out of stamina and mental energy, she can become so frightened and tired that she won't even be able to move for a while. Managing her energy resources, therefore, is key to survival. Fighting one regular enemy is fairly manageable, but when confronted by multiple enemies, running away often felt like the best option, especially since enemies don't give experience points or drop resources.
Aha, czyli za walkę z przeciwnikiem nie masz dosłownie nic. No to kurwa jest to idiotyczne. <laughs> To jest to, jest to głupie w chuj.
Combat was fun enough that I found myself actively engaging in combat even if there wasn't a real benefit to it,
To w takim razie ta cała gra opiera się na uciekaniu. A co byś chciał? Właśnie tu jest problem, bo Hinako nie będzie korzystać nigdy z żadnego pewnie pistoletu czy coś, bo normalnie w survival horrorze raczej domyślałbyś się, że przeciwnik dropnie amunicję, a tutaj nie masz takiej opcji.
beyond being able to explore the environment more freely. While keeping combat engaging and complex, Silent Hill F does a great job in making the player feel weak. The game cleverly incorporates this by having what seems to be a boss battle at first actually play out as a sequence in which the player has to find an escape route.
Another iconic element to the series is the existence of an alternate world, which is present in Silent Hill F as well. Hinako is occasionally transported to a different dimension that shows a more traditional Japan, where a mysterious masked figure guides her through the grounds of various shrines.
Czy masz taki umbral jakby?
Here, Hinako obtains traditional Japanese weapons such as the naginata, a pole weapon with a curved blade on the end, similar to a glaive or halberd that is known to be mostly used by women. Weapons that Hinako finds in this alternate world don't break, but Hinako won't be able to carry them over to Ebisugaoka.
Kurde, nie wiem, obawiam się o tego Silent Hilla trochę.
It was in this realm that I encountered the main boss of my playtime, which proved much more difficult than I had anticipated.
Wygląda to mega dobrze wizualnie.
Even with my full understanding of the combat mechanics and systems, its long reach, hard-to-predict attack patterns, and multiple stages required significant trial and
Ale może ten kombat jest <laughs> tak chujowy tylko po to, żebyś miał uczucie ucieczki częste, nie? No, wiadomo, w survival horrorach to jest ważne, żeby zasoby gracza nie były na tyle duże, żebyś mógł wszystko bić. Oczywiście, że tak. To jest istotne, żeby był element omijania wrogów. Tylko czy teraz faktycznie będzie tak, że będziemy chcieli omijać każdego, bo po prostu kombat nie będzie satysfakcjonujący w żaden sposób? Kurde, nie wiem. Wiecie, ja pomyślałem o tej nagrodzie za wroga, dlatego że no, ten kombat nie zachęca do uczestniczenia w nim po prostu. A skoro jest faktycznie jakieś tam statystyki są do rozwijania, o których mówił, no to można by było to jakoś połączyć. Ale z drugiej strony pojawiłby się problem, jak tak teraz myślę, bo gdyby przeciwnicy ciągle ci coś dawali, to wtedy chciałbyś wszystkich zabijać, a w survival horrorze no nie możesz wszystkich zabijać, bo byś się czuł zbyt overpowered i za mało strasznie. Ciężki jest balans, kurde, do zrobienia w takiej grze między tymi uczuciami.
error. The boss took me nearly an hour to beat, but gradually learning how to take on the boss was a welcome challenge that never felt unfair.
Co, kurwa? Godzinę się bił z bossem w survival horrorze?
For reference, my colleague was playing on story mode and defeated the boss on his second try, but an acquaintance from another media outlet who was also playing on story mode didn't manage to defeat the boss at all and ran out of time. While he didn't specifically mention the Souls-like genre, series producer Motoi Okamoto says that Silent Hill F's combat was inspired by the current popularity of more difficult action games.
Oho.
With multiple difficulty settings, Silent Hill F is by no means a Souls-like, but its boss design shares a similar learning curve that ultimately results
Ciekawe. Kurwa, tak jak jestem fanem Souls-like'ów, tak mam wrażenie, że inspiracje kombatowe Souls-like'owe nie, nie działają dobrze, kurde, w, w tym gatunku. Nie widzę po prostu połączenia między tym.
in a great feeling of satisfaction when you beat it. The last part of my demo took place inside a school, which was essentially a dungeon similar to Silent Hill two's aforementioned apartment buildings, hospitals, museums, and hotels. Upon entering the school, Hinako obtains a map of the building, which the player will have to use to navigate their way through. Luckily, Hinako is just as diligent a note-taking enthusiast as Silent Hill two's James, so
Dla mnie eksploracja w tych grach jest najważniejsza. Duża mapa, rozległe pomieszczenia, często poblokowane, zdobywanie kluczy, rozwiązywanie zagadek. Dla mnie to się zawsze najbardziej liczyło. No i oczywiście fabuła poznawana po drodze z tym.
whenever you learn that a door is locked or that there is a passage somewhere, it will be noted for you on the map. Inside the school, I had to solve a multitude of puzzles in order to find keys to reach different classrooms and floors while fighting and running away from enemies along the way.
According to Okamoto, the average playtime for Silent Hill F will be about twelve or thirteen hours, which should indicate that I played through roughly one-third of the game.
No jeden, na, na jedną noc gierka.
While I don't know how things will go from here, so far the game's balance between town exploration and interior facilities feels like an improvement over the Silent Hill two remake. While the first five hours of the game felt like they were structured linearly, Silent Hill F has multiple endings, like many other games in the series, including the famous U F O ending. My time with Silent Hill F was promising to say the least. Its world building and story had me
Ile oni chcą za tę grę? O kurwa. Wow. Wow, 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 wow. Zatrzymajmy się tu na chwileczkę. Zatrzymajmy się tu na chwileczkę. Ja rozumiem, że seria ma renomę i jest legendarna, ale ich srogo popierdoliło. I ja widzę, że to jest jakiś nurt w Konami chyba, jeżeli chodzi o polskie ceny. No i ja rozumiem, że nowa gra, triple A, wielka seria. Spodziewałem się dwustu pięćdziesięciu, ale nie kurwa trzystu osiemdziesięciu dziewięciu. Jak wygląda cena na przestrzeni światowej, że tak powiem? No tak, można było się tego spodziewać, że zaraz kurwa po franku, funcie i euro będziemy my. No tak. Normalnie Norwegowie mają taniej, Australijczycy też. No nie, no to nie wygląda dobrze. Taniej niż euro? No dobra, o dwa złote. I o trzy złote do Wielkiej Brytanii. To jest to samo tak naprawdę. Znowu jesteśmy praktycznie najdrożsi po, po, po tej, po Szwajcarii. Ja powiem tak, najgorsze jeszcze w tym jest to, że znowu jest żerowanie na early accessach, na FOMO i będzie dwa dni przed pełnym wydaniem, więc jako streamer chcący ograć grę na premierę, muszę wydać trzysta dziewięćdziesiąt złotych na grę, która będzie trwała dwanaście trzynaście godzin według I G N-u. Wiecie, jak będzie wyglądał stream z tej gry? Odpalę ją o dwudziestej, skończę ją późnym wieczorem albo rano. czterysta złotych mi spierdoliło z portfela, no to jest chore. Na szczęście istnieje Instant Gaming, bo na pewno tam to kurwa kupię. No i Instant Gaming na szczęście po raz kolejny z bangerem wjeżdża, bo sprowadza tę cenę do normalnej, ale i tak, kurde, fakt tego, że wiesz, jest dużo ludzi, którzy nie korzystają z tego, to jest horrendalna cena. To jest horrendalna cena. Nie, no, zwłaszcza za taką ilość godzin rozgrywki.
so intrigued that I still think back on my brief visit to Ebisugaoka almost a week later. Ebisugaoka just feels like the perfect fit for a psychological horror narrative, and all of Silent Hill F's systems and mechanics complement the setting. Series composer Akira Yamaoka's soundtrack also does a stellar job in making the player feel uncomfortable throughout.
No, jeżeli chodzi o udźwiękowienie i muzykę, to bym się nie martwił.
Silent Hill F seems to be a horror game that gets everything right. If, like me, the Silent Hill two remake was one of your favorite games of twenty twenty-four, Silent Hill F has the potential to become a serious Game of the Year contender when it releases for PlayStation five, Xbox Series X and S, and P C on September twenty-fifth.
あとは俺たちが見張っておくから。
おやすみ、ひなこ。
For more scary stuff, PlayStation four, Silent Hill F has the potential to become a Game of the Year contender when it releases
Gość... Ma potencjał, aby stać się poważnym kandydatem do gry roku. Gość nawet tej gry nie ograł całej. I to są redaktorzy. On zagrał pięć godzin z trzynastu, czyli mniej niż połowę gry i gada cokolwiek w zdaniu o grze roku. Ja rozumiem, że zostało użyte słowo potencjał, ale przestańcie tak pierdolić, no. Zwłaszcza przy tej cenie. Obawiam się, że ta gra się jakoś super nie sprzeda wcale przez to, jak bardzo wyjebaną ma cenę. Przynajmniej w naszym kraju, tak powiem.
for PlayStation five, Xbox Series X and S, and P C on September twenty-fifth.
あとは俺たちが見張っておくから。
Kiedy ta gra wychodzi?
おやすみ、ひなこ。
For more scary stuff, keep it locked on I G N.
dwudziestego piątego września? No będziemy grać na premierę, ale... Ale no... Przed chwilą powiedział Matole, sorry, nie usłyszałem.
でもさ、し ゅうくんああいうの好きでしょ？
Czemu mnie wyzywasz od razu, sad?